<clears throat> Dawno mnie tu nie było, wiem. I wam to wynagrodzę, wam wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony Haki. A dzisiaj powracam z serią, która wam się strasznie spodobała. Czyli topki, a dzisiejszą topką jest właśnie to. No dobra, fajny wybrałem chyba klip na sam początek, dobra. Więc zapomniałam wam jeszcze powiedzieć, że wynagrodzę wam to wszystko i chyba kończę, bo za chwilę się Evron wkurzy, bo się wkurzył chyba.
A zamknij ryj!
No widzicie, więc chyba już możemy zacząć. I mówiłem, że za tydzień będzie... Dobra, już zamykam ten ryj, bo jeszcze raz wam zrobi... Będzie wybuch. Dobra. 5 język ciała.
Krążę na okrągło, jestem jak worek z forsą. Oni czują samotność, a ja nie czuję już. Nie schodzę do klubu wolno, one się patrzą non stop. Ej kurwa.
Jak śmiałeś, poczekajcie, cenzura, bo ja dostanę hajsu zaraz, poczekajcie.
Klubu wolno, one się patrzą non stop.
A zamknij ryj!
Ej kurwa, co to podgląd, mam w iPhone'ie.
O dobra, dzięki Evron, bo już się bałem. Dobra, lecimy z czwóreczką. Typowy trap Zebo.
I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze. Choć skarbie będzie ci dobrze, ma wsiadaj do mojego Porsche. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze. Choć skarbie będzie ci dobrze.
No wiecie, no <laughs> zebra, śpiewająco fajnie to wyszło. Zwłaszcza refren. Dobra, teraz zaczynamy z kolejnym, czyli trzecim i to było... Czekajcie, sobie sprawdzę. Przecież nie mam żadnej listy, przecież nie grałem to scenariuszem. Reto, kusi kusi.
Częściej o śmierci już miałem rozkminy, czy może mam duszę i co ją pożera. Prr, kiedy mknę jak Panamera, aha. Jak ogarnia beznadzieja mam staw. Myślałem tak, teraz dla mnie to żart.
A zamknij ryj!
I nie odchodzi problemu ni chuj. Mówił o tym wcześniej Wody już ja.
No, Reto, brawo, teraz moi widzowie dostaną zawału, hehe, ja już dostali. Drugie miejsce, mam nadzieję, że też będzie Family Friendly, wam się spodoba, hehe. Zaczynamy. Aliba od Reto.
Ja nie będę chlał tu tequilę. Moje życie to suma pragnień, które stale realizuję. Przy czym ze sobą ludzi garstkę, bez których już tego nie umiem. Oj, co by nie działo się, to na pełny gaz. Ja nie chcę dnia, ja nie chcę dnia.
No kurde, o Jezus, przypomniało mi się jeszcze taka jedna fajna piosenka, no. No dobra, filmik musi być długi. Wyróżnienie, Mansa Musa.
Jest do osiągnięcia, tak mnie ogranicza czas. A gdybym potrafił nie spać, to bym działał razy dwa. Bo ambicja jest przeklęta, mam jej tyle, jakbym kradł. Gdy istnienie to potęga, tak bym bardzo chciał. Być jak Mansa Musa, być jak Mansa Musa, być jak
I niespodzianka, pierwsze miejsce zajmuje. I to super, po prostu taka unikalna piosenka. Po prostu, że aż chce się jej słuchać. Remix Evron.
A zamknij ryj! A zamknij ryj! A zamknij ryj! A zamknij ryj! A zamknij
No dobra, teraz tak na poważnie, pierwsze miejsce ziomek mówi. I jeszcze ważna informacja na koniec.
Wiadra, jak Bosman ogarniam ten szum, a swojego bronię jak Pazdan.
Wjeżdżam tu sobie tak jak RS7, ty ile masz koni? Jak pokażę faka, to pokażę ci twoje skille na dłoni.
A zamknij ryj!
Radzę ci lepiej się ukosz, jak u mnie gitara to Hendrix. To działa też, gdy puścisz suką, jakbyś to najlepszym z najlepszych. Tak właśnie powstają legendy, pisanie Jack Daniels i skręty. Na pamięć znam wasze bajeczki, na spanie jesteście najlepsi. Mamy jazz, ziomek mówi tak jest, ziomek mówi tak jest. Jak mamy to kręć, ziomek mówi tak jest, ziomek mówi tak jest. Znów dzwonię po pięć, dealer mówi, że jest, dealer mówi, że jest. Tu pali się, no to mówię ojej, no to mówię ojej. Czy mamy jazz? Ziomek mówi tak jest, ziomek mówi tak jest. Jak mamy to kręć, ziomek mówi tak jest, ziomek mówi tak jest. Znów dzwonię po pięć, dealer.
A teraz tak na poważnie. Dziękuję za oglądanie. I jeżeli wam się taki content spodobał, to mogę z takim zostać w topkach, więc wiecie. Za niedługo odcinek z Pudding. W poniedziałek chyba. Cześć.